Organizator Ligi Południa, Klub Sportowy Legion Tarnów. Sponsorzy Ligi Południa: Strzelnica Sportowa Top Gun, Zakłady Mechaniczne w Tarnowie, Strzelnica Big Gun Kraków, Sejfy kropka p l, Sklep myśliwsko-strzelecki Diana, Sklep z akcesoriami dla strzelców gunshop kropka p l, rightaway kropka p l, Copywriting i social media. Witamy ponownie, Darku.
Tak?
E, chcę Ci pokazać jeden film. To jest taka kontrowersja z jednego przebiegu. Tutaj wiadomo, że zawodnicy muszą się poruszać po czarnych matach, które są widoczne na podłodze. Zobacz proszę i skomentuj, co tutaj się stało na końcu. Bardzo prosimy film.
No to pozwolisz, że podejdę tylko bliżej.
Jasne?
Tutaj zawodnik opuścił strefę wyznaczoną do strzelania, czyli obszar wyznaczony. Za każdy strzał, który oddał, zostaje ukarany karą proceduralną, czyli minus dziesięć punktów. Jest to w przepisach, bodaj trzecia pozycja w procedurach. Trzecia, trzecia, chyba trzecia, nie pamiętam. To się zdarza, normalna rzecz. Tutaj specyfika strzelnicy wymaga tego, że niestety nie mamy jak zainstalować listew.
które powinny wystawać ponad obszar wyznaczony, tak żeby zawodnik mógł nogą wyczuć to w trakcie przemieszczania się po torze, ale no było to na tyle znaczne i zdecydowanie uprościło mu podejście do tych tarcz. I w, w takim przypadku przepisy karają zawodnika za każdy strzał karą proceduralną.
No rozumiem, że tym samym spada mu po prostu faktor.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak, ale mówię, no powiedzmy na tym poziomie zawodnika, jak oglądałem, to raczej nie ma dla niego większego znaczenia. W tym przypadku niech się tutaj dobrze bawi, się uczy i wprawia. To nikomu nie, absolutnie nie, ani nie uprzykrza specjalnie życia. Standardowo po prostu się zdarza najlepszym. I nie przejmowałbym się tym absolutnie. A sędzia postąpił bardzo słusznie.
Okej, super, bardzo dziękuję.
Dzięki. Hej, ja wracam do roboty.
Dzięki, do zobaczenia.